Dzień dobry, dzień dobry. Pytanie następne. Czy tak zdefiniowane potęgi mają być może jakieś własności? Zobaczcie, weźmy sobie znowu pewną liczbę rzeczywistą różną od zera. Dlaczego różną od zera? Żeby nie było problemu z definiowaniem zera do potęgi zerowej. Czyli weźmiemy sobie liczbę różną od zera oraz liczbę n, która jest liczbą naturalną i spróbujemy przypomnieć sobie, tak naprawdę popatrzeć, ale przypomnieć sobie, bo myślę, że są one wszystkie znane, pewne własności potęg. Zobaczcie, jeżeli pomnożymy a do potęgi n tej razy a do potęgi m tej, tu od razu może zapalić się zielone światełko. No tak, ale nie wziął sobie drugiej liczby naturalnej. No to bierzemy drugą liczbę naturalną m, n jak Natalia, m jak mama. Zobaczcie, to możemy oczywiście napisać, że to jest a, a do potęgi n plus m, czyli te potęgi możemy do siebie jakby dodać. Jeżeli wezmę teraz a do potęgi n tej i podzielę przez a do potęgi m tej, tu oczywiście też istotne jest to, że a jest różne od zera, to możemy napisać, że to jest a do potęgi n minus m, ale uwaga, tutaj jest dodatkowe założenie, no definiujemy na razie tylko potęgi naturalne, czyli n minus m musi być liczbą naturalną, czyli n musi być większe bądź równe od m w tym przypadku. Oczywiście spotkaliście się już z potęgami, yy, które nie są liczbami naturalnymi i dobrze wiecie, że tam możemy napisać tak naprawdę troszeczkę, yy, troszeczkę więcej. Jakie mamy następne własności? Jeżeli wezmę a, podniosę do potęgi n tej i to wszystko podniosę jeszcze do potęgi m tej, no to to jest nic innego jak a do potęgi n razy m, prawda? Mamy jeszcze e, tego typu własność. No i teraz zobaczcie takie, gdzie będziemy mieli tą samą, tutaj zobaczcie, mamy różne potęgi, ale te same podstawy, czyli dobierzemy sobie jeszcze drugą liczbę b, znowu różną od zera i która jest rzeczywista. No i zobaczcie, że będziemy mieli a do n tej razy b do n tej, czyli uwaga, teraz mamy te same potęgi, ale różne podstawy, to możemy oczywiście napisać, że to jest a razy b do potęgi n tej, no i podobnie a do n tej przez b do n tej. Tu oczywiście znowu istotne jest to, że b jest różne od zera, to to możemy napisać, że to jest a przez b do potęgi n tej. Tu uwaga, zobaczcie, znowu ważne jest to, że są te same podstawy, ale mogą być różne, różne wykładniki. Oczywiście część z tych własności możemy rozszerzyć do tego, że a może być równe zero, ale uwaga, jeżeli podstawa potęgi będzie równa zero, to musimy o jednej rzeczy bardzo pamiętać, o tym, że trzeba z możliwych wykładników wyrugować zero. Prawda? Czyli rozszerzenie o a równe zero bądź b równe zero czasami, tutaj niektóre, w niektórych przypadkach oczywiście się tego nie da zrobić, prowadzi do jednej rzeczy i o tym trzeba bardzo, bardzo uważać, bo tutaj łatwo jest popełnić błąd, do tego, że wykładniki nie mogą być do, dowolnymi liczbami naturalnymi, ale dowolnymi liczbami naturalnymi większymi od zera, czyli równymi co najmniej jeden. Takie własności, krótkie przypomnienie. Oczywiście myślę, że wszystkie je żeście znali do tej pory. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!